Cześć, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Myśl Przewodnia. Dzisiaj porozmawiamy sobie o motywacji. Nieprzypadkowo ten materiał pojawia się 25 września. Wiem, że ten przełom września-października jest taki najbardziej zmienny. Przyzwyczajamy się dopiero do szkolnych ławek, wchodzimy w ten tryb i motywacja spada. A czy w ogóle możemy mówić o motywacji? Czy ona w ogóle istnieje? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu, ale z lekką zmianą. Postanowiłam, że jest to tak obszerny temat, że żal byłoby nie skorzystać, więc w opisie będą dodatkowe materiały, z których możecie wyczytać i dowiedzieć się jeszcze więcej niż z tego podcastu. Zachęcam Was bardzo serdecznie do zerknięcia. Są to naprawdę super rzeczy, które mi otworzyły oczy, które mam nadzieję, że Wam się spodobają. Pamiętajcie też o notatkach z odcinka, które są pod każdym odcinkiem, ale masło maślane. Dobrze, przechodzimy w takim razie do podcastu. Zapraszam.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Zacznijmy oczywiście od definicji. Zespół procesów psychicznych i fizjologicznych określający podłoże ludzkich zachowań i ich zmian to procesy motywacyjne. Procesy te ukierunkowują zachowanie jednostki na osiągnięcie określonych, istotnych dla niej stanów rzeczy, kierują wykonywanie pewnych czynności tak, aby prowadziły do zamierzonych wyników. Takim wynikiem może być zmiana warunków zewnętrznych, jak i zmiana we własnej osobie, zmiana własnego położenia. Jeśli człowiek jest świadomy wyniku wykonywanych czynności, wówczas ten wynik będzie nazywany celem. Wiem, przepraszam, że przytoczyłam wam tak bardzo naukową definicję, ale no właśnie, czym tak naprawdę dla nas jest motywacja? Czy w ogóle możemy mówić, że musimy się zmotywować, żeby zacząć działać? Czy w ogóle musimy mówić o motywacji jako czynniku zapalnym naszych wszystkich działań? No właśnie. Dzielimy motywację na dwa typy. Pierwsza to jest zewnętrzne źródło motywacji i to są rzeczy, które napędzają nas do działania. Na przykład chcę dostać tę pracę, ocenę, chcę dostać się na wymarzone studia. I to są wszystkie osiągnięcia, które zdobędziemy na przykład z procesu uczenia się, czyli jest to wynik naszych działań. Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że osiągamy sukces, przez to znajdujemy motywację. Dalej mamy wewnętrzne źródło motywacji, czyli jest to motywacja przez sam proces, czyli na przykład sprawia mi ogromną przyjemność usiadnięcie przy książkach i sama ta nauka. I to jest ta motywacja wewnętrzna, bo robimy coś, bo to lubimy. Dlaczego nawiązuję do nauki?
Bo to jest po prostu temat, który dotyczy większości z nas. Uczymy się, czy to studia, czy to w szkołach średnich, podstawowych, czy pracujemy. Człowiek uczy się całe życie, dlatego będę bardzo często do tego wracać. Ale mimo tego, że mamy te zewnętrzne i wewnętrzne źródła motywacji, to są pewne czynniki, przez które możemy nie być zmotywowani. I tutaj przede wszystkim jest komfort. Podświadomie kopiujemy ludzi dla korzyści społecznych. Kopiujemy ludzi, których uważamy za lepszych od siebie. Niestety, ale jesteśmy ludźmi, którzy w miarę szybko adaptują się do pewnych sytuacji. Podobnie jest w tym wypadku, czyli boimy się, co myślą ludzie, a co gorsza, chcemy wszystkim dogodzić, bo zależy nam na byciu lubianym, akceptowanym, bo to jest jedna z naszych potrzeb ludzkich, bycie akceptowanym. Próbujemy się dostosować, bo tak jest łatwiej. To ty musisz zdecydować, co myślisz, że jesteś w stanie osiągnąć. To ty decydujesz o własnym życiu. To, że jakaś koleżanka z klasy powiedziała ci, że powinnaś zrobić tak, nie oznacza, że musisz tak zrobić, bo ona tak powiedziała. To od nas zależy, co my zrobimy ze własnym życiem. I przechodzimy dalej, czyli nie jesteście zmotywowani przez okoliczności. No i tutaj niestety, jeżeli jesteśmy w środowisku osób, które są zafiksowane na temat imprez, my jesteśmy osobą bardziej wycofaną, spokojną, której zależy na przykład na szkole, na ocenach, to się gryzie. Bardzo często jest ciężko zdobyć tę motywację, gdy wokół nas jest chaos. I ten chaos powoduje, że nasze zdrowie psychiczne nie jest na zbyt dobrym poziomie. A to właśnie od głowy wszystko się zaczyna. Porządek jest bardzo ważny, ale ten w głowie jest najważniejszy, bo on pomoże nam zdobyć wymarzone cele. To właśnie nasze nastawienie, psychika decyduje o tym, jaką mamy silną osobowość. Ale może nam przeszkodzić również brak aspiracji, czyli żyjemy tu i teraz. I ja bardzo lubię mówić o tym, że ludzie powinni skupić się na tym, co jest teraz. Ale powinniśmy mieć gdzieś z tyłu głowy, że w przyszłości chciałabym osiągnąć to, to i to. Brak aspiracji może być ogromnym problemem dla osób, które nie są do końca pewne o swoją przyszłość. Nie wiedzą, co chcą robić, nie mają określonych celi, bo po prostu dopiero szukają swojej drogi. I to jest okej. To jest jak najbardziej okej. Pamiętajcie jednak o tym, że kiedyś trzeba podjąć decyzję. A im dalej ją odwlekamy, tym o wiele ciężej jest nam stanowczo powiedzieć, czego chcemy. I tu nie mówię teraz, że powinniśmy od razu podejmować decyzję bez zastanowienia. Po prostu O wiele łatwiej jest wyznaczyć sobie termin na danie odpowiedzi. Więc szukajcie. Znajdźcie powód, dlaczego coś jest dla was interesujące. Szukajcie celu tego, co robicie, jeżeli chodzi o naukę. Tak, każdy z nas ma przedmioty, których nie lubi, ale są też takie, które w jakimś stopniu nas interesują. Dlaczego te przedmioty was interesują? Co w nich jest takiego, że chcecie się ich uczyć? Jeżeli dojdziecie do wniosku, że żaden z przedmiotów, które macie w swoim planie, nie są interesujące, albo będziecie na siłę szukać powodów, może warto zmienić kierunek i znaleźć coś, co nas zacznie interesować. Znamy już typy motywacji, wiemy już, jakie są główne powody, przez które nie jesteśmy zmotywowani. I teraz muszę to zrobić. <laughs> Muszę to zrobić i powołam się na niesamowicie ważną rzecz. Uwaga, skupcie się w tym momencie bardzo. Przytoczę Wam teraz cytat Mel Robinson, która mówi o motywacji w ten sposób. Zapomnij o motywacji. To mit. Nie wiem, kiedy wszyscy wpadliśmy na pomysł, że aby się zmienić, trzeba czuć chęć lub motywację do działania. To kompletna bzdura. W momencie, kiedy nadejdzie czas, aby się o siebie zatroszczyć, nie będziesz czuł się zmotywowany. W rzeczywistości nie będziesz miał ochoty na nic. Uważam, że ten cytat jest niesamowicie oddający postać rzeczy. Powiedzmy sobie to wprost. Motywacja istnieje, ale ludzie ją źle interpretują. To nie jest tak, że potrzebujemy motywacji, żeby zacząć działać. Motywacja ma być wynikiem, a nie początkiem. Jest ona rzeczą dosyć ulotną. To jest w porządku, jeżeli nie czujemy się w niektóre dni skorzy do podjęcia jakichkolwiek działań, nie czujemy się właśnie zmotywowani. Ważne jest, żeby w te przysłowiowo dobre dni, gdzie mamy tą energię do działania, wypracować sobie pewien system. I tak, jeżeli chcieliście zawsze zacząć ćwiczyć, na przykład codziennie. I oczywiście plan jest niesamowicie ważny, o tym też jeszcze dzisiaj porozmawiamy, ale trzeba wypracować pewien system. Trzeba się zmusić. Powiedzmy sobie to wprost. Przeczytałam ostatnio słowa: siła woli i motywacja jest jak bak z energią, które uciekają, jeśli nie będą uzupełniane. I uważam, że to jest niesamowicie ważne. Tak jak wszystko w życiu trzeba ćwiczyć, uczyć się, próbować. I tak samo jest z tą naszą siłą woli i motywacją. One nie są nam potrzebne, żeby zacząć działać, ale są nam potrzebne, żeby kontynuować nasze działania. To są takie procesy, które wchodzą dopiero, gdy nasze nastawienie się zmienia. Wracając jeszcze do mojej poprzedniej myśli, trzeba wypracować sobie pewien system i dyscyplinę, która pomoże nam w tych słabszych dniach.
Ale dlaczego powinniśmy w ogóle próbować się motywować? Motywacja działa, kiedy ty działasz. Znajdą się głosy, które powiedzą, że motywacja nie istnieje. I ja się z nimi zgodzę pół na pół. Osobiście uważam, że motywacja istnieje i jest ona wynikiem naszych sukcesów. Nie potrzebujemy motywacji, żeby zacząć działać. I tak, pojawia w nas się taka nadzieja, gdy zaczynamy coś robić, czujemy, wow, udało mi się zrobić to, to i to, jutro spróbuję tak samo. I okazuje się, że jutro wstajemy i nasze uczucia są już zupełnie inne na ten temat. I wtedy ważne jest po prostu czasami się zmusić. Jeżeli nam na czymś na maksa zależy, to sami wiecie po sobie, że o wiele łatwiej jest to robić. Jeżeli wiemy, że chcemy coś zrobić, jest o wiele łatwiej. Jeżeli czujemy, że jest coś dla nas obowiązkiem, to już podchodzimy do tego tak, no wiecie. I przeczytam wam jeszcze jedną rzecz. Nie wiem, kiedy zaczął się ten etap myślenia, kiedy można zacząć działać dopiero, gdy ma się motywację. Sama się na tym złapałam, że muszę mieć dużo motywacji, skoro robię tyle rzeczy. Jesteśmy tylko ludźmi i chcemy, żeby nasze życie było łatwe i przyjemne. Jednak rzeczywistość jest zupełnie inna. Życie nie jest łatwe. Podejmowanie trudnych decyzji nie jest łatwe. Przyznanie się do błędu czy porażki też nie jest łatwe. Dlaczego ludzie za szybko się poddają? Zapominają, że są ludźmi i nie przewidują, że napotkają trudności. Pół tekstu jest moje, pół tekstu jest zaczerpnięte z strony, które oczywiście źródło będziecie mieli w opisie. Tak, ludzie zapominają, że są ludźmi, że są leniwi, że nie chce nam się po prostu, że mamy tyle na głowie, że nie mamy czasu, zapominamy. To jest normalne. I nie przewidują, że napotkają trudności. Uważamy, że nam się należy, to po pierwsze. A po drugie, jesteśmy osobami i w ogóle ludźmi, którzy działają, próbują działać i jak coś się wydarzy, coś, czego się nie spodziewali, coś dla nich zbyt zaskakującego, wolą odpuścić, bo się boją się, boimy się żyć, bo ludzie źle pomyślą, bo rodzice się nie zgodzą, bo jest to jednoznaczne z tym, że trzeba się poświęcić, że trzeba coś odpuścić, zaryzykować. Czy to jest dobre? To jest naturalne. To nie jest nic z kosmosu. Rzeczy, o których mówię, to są po prostu procesy, które zachodzą w życiu każdego człowieka. Po sobie sami wiecie, że tak po prostu jest. Czy mamy na to jakąś recepturę? Tak i nie. Nie, ponieważ zawsze się potkniemy. Nie ma innego idealnego systemu, który nam powie, co mamy robić w życiu. Nie ma też idealnej drogi, którą mamy obrać, bo każda jest indywidualna. Nie ma jednej recepty na to, jak powinniśmy się motywować, jak powinniśmy się zdyscyplinować, jak powinniśmy znaleźć tą silną wolę.
Ale tak, bo to od nas zależy, co będziemy w życiu robić. Jeżeli powiemy sobie, chcę być w przyszłości kosmonautką, kosmonautą. I dla niektórych wydaje się to bardzo nierealne marzenie. No ale jak to? Ty latać w kosmos? Przecież ty nawet nie potrafisz fizyki. No i wy mówicie, dobra, zrobię to. Mija dzień, dwa, może tydzień. I tak, powtarzacie, robicie i tak dalej. No i po tym tygodniu zaczynacie się zastanawiać. A może to nie było to? Może łatwiej znaleźć inny sposób, albo w ogóle znaleźć coś łatwiejszego, prostszego, do czego się nadaje. Bo ktoś mi powiedział, że się nie nadaje. Błąd, błąd i jeszcze raz błąd. Ludzie będą mówić. Ludzie mówią, plotkują, obgadują. Ludzie są, byli i będą. Nie liczcie na to, że spotkacie wszystkich, którzy wyciągną do was pomocną dłoń i powiedzą: hej, nadajesz się, idź w to. Są też ludzie, na których powinniśmy się uczyć, zdobywać doświadczenie. W ogóle nieważne jaka jest jakakolwiek relacja z drugim człowiekiem, powinna nas czegoś nauczyć, powinna nam uświadomić niektóre rzeczy, więc nie przejmujcie się, co ludzie będą mówić na wasz temat, bo będą to robić. Będą snuć jakieś domysły, robić jakieś krzywe akcje. Idźcie swoją drogą. Po prostu. Najprościej. Idźcie z głową wysoko podniesioną do góry. Tak, to jest trochę egoistyczne, ale jeżeli wasze działania pomagają ludziom i wam, to to jest zdrowy egoizm. I takim powinniśmy się kierować, zdrowym egoizmem. Bądźcie dumni z tego, kim jesteście. Bądźcie dumni z tego, jak wyglądacie, co potraficie i co robicie w życiu. Bo to was identyfikuje. To, w jaki sposób się wypowiadacie, to o czym mówicie, jak mówicie, to jak traktujecie ludzi, identyfikuje was to, jak się zachowujecie. Nie jak wyglądacie, z jakiej rodziny pochodzicie, gdzie mieszkacie. To nie mówi dużo o człowieku. Mówi to, co macie w sercu i jak to okazujecie. Dlatego bądźcie dumni z tego, kim jesteście. I pokazujcie się światu. Lubicie śpiewać? Śpiewajcie. Nieważne, że ludzie patrzą. Śpiewajcie. Macie ochotę tańczyć na środku szkoły? Zróbcie to. Życie jest zbyt krótkie, żeby w jakikolwiek sposób teraz się zastanawiać. A może zrobię to za parę lat. To nie jest wyznacznik. Za parę lat to ile lat? Inaczej jest powiedzieć, zrobię to do 2 lat.
Już stawiacie sobie konkretny cel. Mam 2 lata na zrobienie jakiegoś projektu. Wyjście z własną marką ubrań, otwarcie własnej strony internetowej. Jest na maksa dużo dróg. Odnajdźcie własną. Okej. Delikatny przerywnik. Od czego zacząć szukanie motywacji? Uwaga, zapisałam tak. Cytuję, co zapisałam. Też będziecie mieli to w notatkach. Od spięcia tyłka i wstania z kanapy, łóżka czy krzesła. Wstańcie w tym momencie. Czy się zatrzymajcie, nie wiesz, co robicie. To jest wasz pierwszy krok. Spięcie tyłka, powiedzenie sobie wstaję i wstać. To jest pierwszy kroczek. Mały kroczek, który stawia już was bliżej celu. Jesteście o krok bliżej. I jeżeli wam się uda, to brawo dla was. Dalej. Weź kartkę, telefon, dziennik, cokolwiek, w czym możesz notować. Wypisz swoje cele, marzenia, pragnienia, rzeczy, które chcesz zrobić, w których jesteś dobry, które chcesz zmienić i tak dalej. I teraz pomyśl, czemu to zapisałeś. Czemu chcesz schudnąć? Dlaczego chcesz czytać więcej książek? Dlaczego chcesz zacząć ćwiczyć? W jakim celu chcesz wziąć udział w konkursie plastycznym? Wyznaczyliście sobie cel. Musicie teraz wiedzieć, po co chcecie to robić. I właśnie, chcecie to robić, a nie musicie to robić. Tak jak wam wspominałam, jeżeli chcemy coś zrobić, to prawdopodobnie nam się uda. Jeżeli musimy coś zrobić, to jest około 60% szans, że w ogóle to zrobimy. Bo nie lubimy, gdy ktoś nam coś narzuca. Nie lubimy, gdy jesteśmy zmuszani do czegoś. Szukamy sensu naszego celu. Jeżeli przebrnęliście przez 3 pierwsze punkty, to możecie być z siebie dumni. Ja jestem z was na maksa dumna. Trzeba zacząć działać w kierunku, który wybraliście. Codziennie. Dzień w dzień. Próbować. Nie będzie wychodziło na początku. Później też potkniecie się wiele razy. Ale o to chyba chodzi w życiu, nie? Żeby próbować, potykać się i uczyć się na tych błędach, bo z nich najwięcej wyciągamy. Próbować. Musicie znaleźć sens waszych pragnień. Aby pamiętać, po co się zaczyna. Ta myśl ma pomagać, gdy nie będzie nam szło. Po co zaczynamy? Czy nie łatwiej byłoby rzucić tego wszystkiego i w ogóle leżeć na kanapie cały dzień? Byłoby łatwiej. Ale to nie będzie was zadowalać po miesiącu, po latach. Więc najgorsze jest uczucie, że nie wykorzystało się jakiejś okazji, że straciło się szansę. Ma się w tym wyrzuty sumienia, a można było się wziąć. Zróbcie to teraz. Pamiętajcie, że jeżeli nie będziecie czegoś czuli, zawsze możecie przerwać. To nie jest tak, że wybierzecie jedną drogę i musicie nią kroczyć do końca życia. Nie.
Może Wam też pomóc wyobrażenie sobie swojego życia za 10 lat, czy wizualizacja spełnienia swojego marzenia. Musicie wiedzieć, po co coś robicie, bo najtrudniej jest zacząć, a później jest już z górki. Najważniejsze to cieszyć się poczuciem sukcesu, które mamy, gdy robimy nawet drobne postępy. A potem jeszcze raz, jeszcze raz i tak w kółko. Okej, tak na zakończenie delikatne powtórzenie. Czujesz motywację do działania. Motywacja jest wynikiem, a nie warunkiem wstępnym. Nie potrzebujesz motywacji, żeby się spocić. Zacznij się pocić, a poczujesz motywację. Małe powtórzenie. Motywacja nie jest warunkiem wstępnym. Jeff Haden w swojej książce Mit motywacji, nawet nie wiesz, ile możesz osiągnąć, której fragment przed chwilą przytoczyłam, daje nam wskazówkę, że najpierw jest sukces, który przeradza się w motywację, motywacja przeradza się w większy sukces, większy sukces w większą motywację, a to w jeszcze większy sukces. I zgadzam się z tym, że powinny nas motywować nasze sukcesy, rzeczy, które już udało nam się osiągnąć, żeby osiągnąć jeszcze więcej. Już ostatnie przypomnienie. Mieć śmiałe marzenia, wyznaczyć sobie wspaniały cel, zaangażować się w realizację wspaniałego celu, zacząć robić to, co umożliwi jego osiągnięcie, a potem zapomnieć o swoim wspaniałym celu i zająć się pracą. To wszystko, co miałam wam dzisiaj do powiedzenia. Odcinek wyszedł trochę dłuższy, zostawiam was z takim poczuciem niedosytu, ponieważ, tak jak mówiłam na początku, w opisie macie dodatkowe materiały. Też zamieszczę wam na dysku, w którym są notatki, parę tekstów z książki, która jest cudowna. Mit motywacji, nawet nie wiesz, ile możesz osiągnąć, Jeff Haden. Jeżeli będziecie mieli ochotę przeczytać, przeczytajcie. Ja parę fragmentów pozwolę sobie zacytować w artykule na ten temat, który też pojawi się w notatkach. I co? To wszystko. Mam nadzieję, że zerkniecie do materiałów dodatkowych. Pamiętajcie o piciu wody, pamiętajcie o uśmiechu i bycia dumnym, dumną z tego, kim się jest i jak się nazywacie, co osiągnęliście. I uwierzcie, że możecie osiągnąć dużo. Ja byłam Weronika. To był podcast Myśl PrzeWodnia.